W okresie Wielkiego Postu 2002 roku ojciec Pio, ukazawszy się Natuzzie, mówił jej o miłości do Jezusa. Miłości do Boga nie da się porównać z rzeczami ziemskimi. Kto naprawdę kocha Pana, umie porównać pozostałe radości życia. Najpiękniejszy wasz dzień to ten, w którym wybraliście Boga jako waszego przyjaciela. To najpiękniejsza miłość. Nie może z nią być ani dziecko, ani siostra, ani mąż, ale najpiękniejsza miłość to ta, że wybrałem Boga. Czym jest Bóg? Radością, miłością, miłosierdziem i pokojem. Kto umie go rozpoznać? Ten, kto słucha wewnątrz jego głosu. Ja spróbowałem. Zrozumiałem, czym była i czym jest miłość Boga. To jest miłość święta, czysta, piękna, jakby dotykać rękami nieba. Ziemska miłość cię skłóca, burzy twój porządek, robi ci niemiłe niespodzianki i popełnia wiele błędów. Lecz Boża miłość jest czysta. W 1988 roku w wywiadzie dla jednej z prywatnych telewizji zapytano Evolo, co myśli o sprawie beatyfikacji Franciszkanina, a ona odpowiedziała: Ojciec Pio był świętym, a ja mówię, że to nie jest tylko robienie procesu, bo ojciec Pio jest już świętym w raju, bo Pan stworzył nas wszystkich do świętości, ale ojca Pio w szczególny sposób. Zapytano ją następnie, czy myśli, że ma coś wspólnego z nim. Jej zdecydowana odpowiedź brzmiała: nie mogę się porównywać do ojca Pio, bo ojciec Pio był świętym, był księdzem, miał wszystko, dotykał naszego Pana żywego i prawdziwego każdego ranka, a ja cóż robię? Jestem tylko, aby słuchać i udzielać rady. Ja z ojcem Pio nie mogę się równać.